W tamtym filmiku właśnie był, przeprowadziły się i, i kostka już przyszła. Dobra, zaczynam. Zaczynam od kurtyny. Od kurtyny. Au. Dobra. Dobra. W ogóle to łóżko nie jest miękkie. Chce mi się jeszcze spać. Mamo, mamo, obudź się, obudź się. Tak, kochanie. Moje łóżko nie jest miękkie. No jest miękkie, co mówisz, że nie? Dla mnie nie miękkie. Miękkie. Że poduszka i to, i to, i ten materac, to łóżko jest głupie, to nowe łóżko, tak jak kostka. No ale kochanie, my nie mamy jeszcze jednego łóżeczka. Poza tym jak się robi łóżko? Łóżko. Robi się um, um, z plastiku. Nie, kochanie, z plastiku się nie robi. Ale nie wiem, jak zrobić nowe łóżko. Daj mi to łóżko. Mhm. Nie wiem, jaki ci dać. To ty śpi na tym, a ja tu. Ale będzie ci zimno. Ale chyba mam kocyk. Princesa! No, teraz śpię. W kocyku. Tylko że ten kocyk jest brzydki. A! Mama! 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 Ech, co znowu, kochanie? Ten kocyk jest brzydki. Nie dasz pos mm, pospać kostka? Ten kocyk jest brzydki. A jak się robi kocyk? Z piasku. <laughs> Nie robi się z piasku, kochanie. Nie robi się z piasku kocyk. Ale ja chcę nowy. Ty będziesz miała. Tylko jeszcze raz powiesz mi, że poduszka nie jest, będziesz spała w zimie.
Po dwóch minutach. Mama! Mama! Co znowu? Ta poduszka nie jest miękka! Boże, mówiłam już ci! Miękka jest. Nie jest miękka. Przewróć na drugą. No, teraz jest miękka. Bo ten, bo ta naklejka. No to ją zdejmij. Ja nie chcę. To jest mój podpis L P S. Powiedziałeś mój sekret, mój sekret telewizoru. I idź spać. To nic, że ten kocyk jest brzydki, ale nie ma zachoro- zach- rozchorować się. Masz już, już spać. Teraz. Bo dzisiaj do szkoły. A tak w ogóle jej urodziny. Po godzinie. Idziemy, wstajemy, kochane. Co się działo w nocy? Nie pytaj się, to jest długa historia. Idź się kąpać. A ty wstawaj. Sam jesteś wstawaj, tak się nie mówi do własnej córeczki. Kochanie, bo pójdziesz do kąta. Teraz. Ale co mam robić, skoro ona się kąpie, kąpie i kąpie i kąpie i kąpie i kąpie. Idę se przynieść fotel z biurka. No, i teraz mogę posiedzieć. Ach. To ja już wam robię płatki. Dobrze, mamo. Dobrze. I macie wtedy przyjść do stołu. Pip, pip, pip. Mm. Ja zawsze się obracam, jak się to kręci. Mm. Pip, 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 pip.
Odcinek gotowy. Teraz już skończymy. W odcinku się zobaczymy. Cześć!